Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jest to odcinek z serii Kącik Truckera. <laughs> Może was trochę zdziwiłem, bo jednak odcinka nie było dosyć dawno i pewnie też wielu z was mogło sobie pomyśleć, że serii już nie ma, no bo w sumie tak logicznie myśląc, skoro odcinka, odcinek się nie pojawia ponad miesiąc czasu, no to pewnie seria się skończyła, no ale cóż, no jednak <laughs> to jest taka seria, której odcinki będą bardzo nieregularnie i na początku zamysł był taki, żeby one były bardzo często, bo sobie pomyślałem, że no to pewnie będę sobie grał w większości czasu sam, więc po prostu będę sobie tam często jeździł i tak dalej. Ale zobaczyłem wtedy duże zainteresowanie z waszej strony co do grania multiplayer, prawda? No a tu już bywa trochę gorzej, bo naprawdę zorganizować odcinek multiplayer to nie jest łatwa sprawa, bo samo wejście na te wszystkie serwery i tak dalej to trochę trwa, a potem jest drugi i to o wiele większy problem, czyli mianowicie trzeba po prostu znaleźć sobie wspólny, wspólny cel, taką trasę, w której oboje zmierzamy, chociaż w podobnym kierunku, już nawet niekoniecznie musi być do tego samego miasta, bo to się niemal nie zdarza, no ale chociaż żebyśmy trzy czwarte na przykład trasy jechali tymi samymi drogami, prawda, jakoś tam jedną autostradą. No niestety, z tym bywa różnie, dlatego też jakoś tak wyszło, że tych odcinków nie było, no bo nie chciałem się tego wszystkiego organizować, a pomyślałem sobie, że w sumie też na początku zamysł był taki, żeby jednak samemu jeździć, no też, prawda? Jednak ta gra to będzie, <laughs> zawsze seria z tej gry będzie taka bardziej, powiedzmy to, na spokojnie robiona. Raczej też bardzo byłbym wdzięczny wam, jakbyście właśnie jakieś zadawali ciekawe pytania, bo nie wiem, czy wiecie, ale gdzieś na początku właśnie mówiłem o to, prosiłem, żeby tutaj właśnie jakieś ciekawe pisać komentarze, takie, w których mógłbym rzeczywiście coś opowiedzieć, jakieś na pytanie odpowiedzieć, jakoś tak em, więcej mówiąc, prawda? Otworzyłem sobie tutaj listę e, komentarzy i teraz się jednocześnie też przypomniałem, że poprzedni odcinek e, był e, drugą częścią odcinka tam jeszcze poprzedniego, e, więc i nagrywany od razu zaraz po, po tym poprzednim, prawda? Czyli w takim wypadku e, nie czytałem komentarzy też z odcinka jeszcze poprzedniego, więc tych komentarzy trochę będę miał do przeczytania. I fajnie, bo też mam ochotę podpowiadać na trochę pytań, na jakieś tam yy, zareagować na jakieś ciekawe spostrzeżenia na temat serii, kanału i tak dalej. To jest całkiem fajne i lubię takie komentarze, które coś wprowadzają, skłaniają do jakichś odpowiedzi i tak dalej. To jest całkiem fajna rzecz. Yy, W kwestii tego, co się dzieje w samej grze, no to co? <laughs> Moja ciężarówka jest taka sama, jaka była zawsze w American Trucku. Yy, chyba, tak mi się wydaje, no raczej długo nie zmieniałem. Jest to oczywiście ten Kenworth. W sumie dawno nie grałem, nie wiem, czy się wiele zmieniło, ale cóż. Zapauzuję sobie na chwilę gierkę i mm, jeszcze otworzę sobie tak na szybko. Mam nadzieję, że chwileczkę poczekacie. Otworzę sobie jeszcze komentarze z odcinka jeszcze poprzedniego, bo już to już mam przygotowane, ale chcę mieć i jedne, i drugie. No łącznie komentarzy jest jakieś pięćdziesiąt, więc myślę, że będzie całkiem ciekawie. Ciach tu sobie dam od najnowszych i jest ok. Na razie komentarze z odcinka poprzedniego, a potem dojdą jeszcze te takie wcześniejsze. Dobrze, chyba już wszystko działa. Jest git. No, czekam na czerwonym. Ok.
E, tutaj się pyta Łukasz, kiedy C S G O? No to jest, to wszystkie te, te komentarze są sprzed jakiegoś ponad miesiąca, także no cóż, tak już być musi. E, no to w kwestii serii z C S G O to w ogóle już teraz gram o wiele mniej w C S A i dlatego też nie ma odcinków i w sumie nawet nie wiem, jakoś dziwnie mi się te odcinki prowadziło, bo tak jak w C S A grać, grałem wtedy dużo i przyjemnie mi się grało, tak samo to prowadzenie odcinków było trochę takie trochę dziwne, no bo mm, nie wiem, wyobraźcie sobie, jakbyście wy mieli grać, ale cały czas była nad wami kamera, no niby nic takiego, ale kurczę, jakoś tak dziwnie mi się grało, kiedy musiałem też wiedzieć, żeby jakoś wyglądać normalnie, a nie jak jakiś yy, w sumie trochę, no wiecie, jak kamera tak patrzy, tak trochę dziwnie się czułem grając i mm, no wiecie, jakoś tak człowiek się luźniej czuje, kiedy kamera na niego nie spogląda. Nie w takich grach jak na przykład American Truck Simulator, prawda, czy coś w tym stylu, ale raczej w takich grach jak C S to jest trochę dziwne i jakoś tak mm, też nie ukrywam, że trochę przez to ciężko było mi się skupić. Teraz jadę właściwie w takie miejsce, które mogę dopiero wziąć na czepę, bo jeszcze nic nie wiozę. Nie wiem, czy ktokolwiek na to zwrócił uwagę. Pewnie nie, bo tego nie widać. Ale jak, jak tutaj pokazuję, jadę bez naczepy, bo nie, ponieważ dopiero po nią jadę, ale to już jest, to już jest mile stąd, także to jest właściwie momencik. Preziu napisał nice, proszę, nawet nie wiedziałem, że taki czas temu Preziu gdzieś tam oglądał jakieś tam filmiki moje, proszę bardzo. Enzo, na czym grasz Omen w E T S? Ja gram i w E T S, i w A T S na sprzęcie jednym, a jest to pad do Xboxa trzysta sześćdziesiąt i to jest całkiem fajna sprawa. Oczywiście marzy mi się taka zajebista kierownica z Logitecha, no ale przecież to kosztuje bardzo dużo, no i raczej na razie na coś takiego sobie nie mogę pozwolić, może kiedyś, chociaż i tak nie sądzę, żebym aż tyle pieniędzy wydał na głupią kierownicę, no bo to tylko jest jednak taki, taki sprzęt służący tylko i wyłącznie do rozrywki, a no jednak tyle pieniędzy na to wydać, to jednak naprawdę trzeba mieć trochę tych pieniędzy przeznaczonych na, na taki właśnie wydatek, jakim jest totalnie taki rozrywkowy wydatek, no moim zdaniem jest to naprawdę dużo i jakbym miał kiedyś kupować kierownicę, to chyba sobie kupię jakąś taką tańszą, która również jest w miarę dobra. Tak mi się wydaje, że to chyba byłby lepszy pomysł niż aż tyle dawać za taką drogą z Logitecha. No dobrze, zobaczmy sobie, który ja tu miałem. Ojej, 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 to nie ten przycisk. Joystick przycisk osiem. Żebym jeszcze wiedział, co to za przycisk właśnie. O, to jest ten przycisk, dobrze. Rynek przesyłek i to jest właśnie to. Z firmy Tesla. Hmm, nie jestem pewien, ale możliwe, że to właśnie jest jakiegoś moda, bo ja tu mam trochę modów pobranych, a przecież Tesla to jest prawdziwa marka, więc zakładam, że to właśnie jest z moda. Samochody elektryczne, czy tam jakieś hybrydowe, nie wiem w sumie jakie to mają. Tesla to są chyba takie właśnie elektryczne samochody. Mogliście je zobaczyć na przykład na serwerze It's Your World. Na serwerze SpinLife też była Tesla, ale chyba niemożliwa do kupienia, tylko administrator ją posiadał, z tego co pamiętam. Nawet byłem w tym jego klanie, więc widziałem ją w przechowalni, że jest takowa. Miała I D jeden, jak kogoś to ciekawi, także taki był właśnie samochód z I D jeden na SpinLife'ie, to właśnie była Tesla. No ale o tym nie teraz, bo to nie jest M T A, prawda? Dobrze, mam tutaj naczepę. Jak ona wygląda? Wygląda w miarę normalnie, zwykłe kontenery, no raczej można sobie przyjąć, że to są jakieś części do tych <laughs> samochodów elektrycznych. Ogólnie samochody elektryczne, tak wam powiem, że yy, raczej to miał być taki szok, że wow, świetny samochód elektryczny i tak dalej, ale to się chyba nie przyjęło. To miało być takie opłacalne, że, że, że po prostu wyjdzie taniej też na tym. Znaczy ogólnie też chodziło o to, żeby było dla środowiska przyjazne i tak dalej, prawda, ale też to miało to być takie, że będzie tańsze niż paliwo. No i rzeczywiście no, ten prąd elektryczny jest tańszy niż paliwo, no ale jednak co kilka lat w takim samochodzie elektrycznym trzeba tak tam wymieniać jakiś tam yy, sprzęt, nie, nie wiem jak to się nazywa, więc nie powiem wam, ale yy, jednak okazało się, że jest to o wiele bardziej kosztowniejsze niż się na początku wydawało i jednak to się tak średnio przyjęły te samochody elektryczne na świecie i w sumie ciężko powiedzieć, czy kiedykolwiek takie będą popularne. <laughs> Podejrzewam, że dopiero wtedy, kiedy ludzie będą już skazani na samochody, na, na, na energię elektryczną, kiedy paliwo aż tak podrożeje, kiedy już to będzie, no, mijało się w ogóle z celem. O rany, troszkę obrysowałem się, ale to nic. Ogólnie muszę zaraz tutaj jakiś odpoczynek skołować sobie, bo z tego co widzę, to już mój kierowca tutaj zaczyna, e, zaczyna taki być śpiącawy, ale powiem wam tyle, że tak jak w Eurotrucku, e, załóżmy, że sobie jedziecie, w Eurotrucku czy American Trucku, prawda, bo to są jednak bardzo podobne gry, e, załóżmy, że jedziecie sobie i nagle wam rzeczywiście zabrakło tego e, paliwa. Nie paliwa, tylko wam e, zabrakło tych punktów energii, jakby, że po prostu e, kierowca jest wyczerpany. No to co się wtedy dzieje? Ekran robi się taki lekko ciemniejszy i jest napisane gdzieś tam komunikat, że kierowca jest zmęczony, że należy się zatrzymać na odpoczynek, prawda? <laughs> I sobie pewnie myślicie, a to szkoda, słabe to jest i w ogóle jak tak grać, kiedy nam ekran ciemnieje. A powiem wam, jak to było w, w kiedyś w starszych grach e, związanych z takimi ciężarówkami, no po prostu w starszych symulatorach ciężarówek. E, tam powiem wam, że było tak, że po prostu e, kiedy e, kierowca był nie, potrzebował snu, to ekran był już taki totalnie czarny, po prostu gasił się, jakby nic nie było widać na ekranie. I tak było przez kilka sekund, potem ekran się włączał i za kilka sekund znowu robił się ciemny. No, jak dla mnie mega hardkorowa rzecz. Ja to, to oczywiście mówię teraz o serii gier eighteen Wheels of Steel, of Steel, eighteen Wheels of Steel, czyli chodzi o serię mm, studia S C S Software, prawda? Czyli tego samego studia odpowiedzialno, odpowiedzialnego za tą grę właśnie. To są poprzednie gry tego studia. E, tam naprawdę to było takie hardkorowe, że aż musiałem wklepać cheata, który, y, który właściwie robił tyle, że e, nie, nie, nie trzeba było się zatrzymywać na te postoje, żeby spać. No, wydaje się głupie, no ale kurde, to była taka masakra. Gdzie bym nie wyjechał, to od razu cały ekran czarny i no, ogólnie stare gry były hardkorowe takie strasznie.
Zawsze było ciężko się połapać, o co chodzi i tak dalej. Teraz te nowe gry są mega uproszczone i niby to jest fajne, no bo wtedy mogą trafić do naprawdę szerokiego grona odbiorców, nawet do takich najmłodszych, którzy w sumie się tym za bardzo nie, nie orientują i tak mogą em, się takie, taką grę pobawić, ale naprawdę z drugiej strony takie totalne upraszczanie gier ma też wpływ na ich grywalność i może ktoś tego tak bardzo nie odczuwa, bo to tylko taki luźny symulator dla zabawy, ale jednak y, to się tyczy wszystkich gier w ogóle, w uniwersum całych gier komputerowych, że są wszystkie upraszczane. No to ja nie jestem specjem y, w tym temacie, raczej zachęcam do zerknięcia sobie na kanał T V Gry, który na pewno wszyscy znają, bo to jest chyba najpopularniejszy kanał o grach polski. Y, tam właśnie była o tym mowa specjalnie na filmiku, y, o tych takich uproszczeniach, o tym, że gry stają się coraz prostsze. A jeszcze się załapałem na to, żeby przejechać, chociaż teoretycznie powinienem się zatrzymać, no ale dobra, już dajmy sobie siana. Pozwólcie, że sobie zerknę na chwilę na O B S-a. No właśnie, trochę mi kamerka podjechała do góry. No tak powinna być, bo to jest trochę, trochę to wygląda słabo. Eee, jeszcze jest, są ten, eee, są jeszcze, eee, są jeszcze komentarze, tylko jest jeszcze komentarz jest jakie D L C lub modyfikacje to jest Going East i jeszcze jest komentarz, e, czy będzie jakaś seria parę odcinków z Need for Speed San Andreas, no to, to już jest nieaktualne, bo jest, prawda? No właśnie, a w tym momencie, e, patrzę na komentarze do e, drugiego serwera. Patty, na jakim serwerze gra, to jest Euro-, Europa dwa. E, taki to jest właśnie serwer. Najczęściej, jeśli gram rzeczywiście w E T S na multiplayer, no bo jednak, e, to się zdarza w sumie rzadko. Jakoś nie ciągnie mnie do tego tak strasznie. Patrzcie na niego, na czerwonym jedzie. A już zielony, no. No to nieźle. Tak czasami też mam, jak stoję gdzieś na jakimś przejściu, które znam doskonale i wiem, kiedy będzie po prostu zmiana światła, to nieraz już przechodzę, kiedy jest czerwony, a w miarę przejścia robi się zielone, bo już tak wiem, że samochody mają czerwone. Hm. Taki jestem sprytny cwaniak. E, tutaj taki całkiem duży komentarz od Dachora, zaraz go przeczytam. E, mam oryginalnego E T S dwa i gdy pobrałem jakiś multi z neta, to po zainstalowaniu wyskakuje mi błąd, że E T S dwa M P przestał działać. Mógłbyś mi podrzucić link do strony, w której pobrałeś, e, E T S dwa M P? No to, e, tutaj nie podałem ci, bo widocznie uznałem, że to jest zbyt proste. Wystarczy wpisać, e, E T S dwa M P i już masz jedną, jedyną stronę, na której jest wszystko związane z multiplayer i do E T S, E T S A dwa, i do American Trucka. To jest jedna taka duża, oficjalna strona i innych nie ma, więc bardzo łatwo jest na tą stronę trafić. To nie są jakieś stronki z modami, tylko po prostu jedna duża autorska strona, która posiada te wszystkie download linki i skoro ci nie działa, to widocznie coś musiałeś zrobić źle, prawda? Mhm. Tak ci powiem, no cóż. A właśnie, kurczę, powinienem to powiedzieć na początku. Jeśli chodzi o wyniki Mafii trzy, to, y, postaram się jutro albo pojutrze to wrzucić na kanał, także, y, no w sumie powinienem na początku. Hmm. Gdzieś muszę też dać info, bo już mnie wszyscy napastują, kiedy te wyniki. A ja jeszcze chwilę czekam, bo naprawdę codziennie zgłaszają się ludzie, więc tak głupio by mi zrobi-, było zrobić teraz, kiedy wiem, że na przykład za dwa dni będzie dziesięć osób więcej do konkursu, no i no w sumie to zawsze te dziesięć więcej osób, które mogą wygrać, więc no wiecie, raczej wolę poczekać. Zresztą po co się śpieszyć z tymi wynikami? No kurczę, jeszcze kilka dni na spokojnie, prawda? No, myślę, że za, za dwa dni na pewno na kanale będą, a możliwe, że nawet i jutro, o, o ile oglądacie ten materiał właśnie na bieżąco, mm, to, to, to jest aktualne.
Cichy T V. Kupiłem sobie E T S, E T S i w niego nie gram, bo jak zauważyłem, że ty grasz w M T A, to się na nie przerzuciłem. Dopiero oglądam cię od dwóch tygodni. A widzisz. Oj, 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 jak ja źle jadę. <laughs> Tak to już jest, jak patrzę na drugi monitor. Sami widzicie. E, Filip G H P. Nagraj G H P, nagraj Play Your Life M T A. <laughs> E, no tak, Polski kangur. Lepiej jak sobie kupisz Logitech Driving Force G T za pięćset złotych, nowa, a ja używaną kupiłem za trzysta pięćdziesiąt. No widzisz, to fajna sprawa. Fajna rzecz, tylko y, ta kierownica chyba jest... Y, y, ona ma chyba trzysta sześćdziesiąt stopni, prawda? To i tak jest całkiem wystarczająco, prawda? To i tak jest całkiem w porządku. Najlepsze to takie dziewięćset stopni, no wiadomo, no ale kurczę, taka chyba też jest w porządku i no masz rację w kwestii kierownicy, to wiele lepiej się opłaca kupić taką niż taką drogą, no bo bez przesady, no. Wiadomo, jest świetna taka, no ale to co innego jak się całe życie gra w takie gry i naprawdę się jest takim fascynatem. Ja bardzo lubię symulatory, ale aż tak, żeby kupować kierownicę za tysiąc złotych, no raczej nie bardzo. Za pięćset plus właśnie ta używana trzysta pięćdziesiąt, coś, no to, to już jest co innego, prawda? To już jest inna sprawa. O wiele. Orzechow. Na kierownicy jak masz piąty, szósty bieg, to żeby wbić siódemkę, musimy przycisk tu zmienić skrzynię biegów na wyższą, czyli siódemkę, ósemkę i tak dalej. No właśnie, tak to wygląda. Yy, mhm, tak, tutaj właśnie napisałeś, jak to wygląda. No fajnie, że napisałeś, w sumie nawet o tym tak do końca nie wiedziałem. Byłem tylko taki, tak tylko podejrzewałem różne takie rzeczy i tak dalej. Borkowski napisał, że Skodę możesz kupić w salonie ciężarówek, wygląda w środku normalnie jak osobówka. Fajna sprawa, myślę, że tym się trochę pobawię. Yy, dobra. Master Dzik, bardzo fajny odcineczek, łapka w górę, wielkie dzięki. Tutaj jakieś chińskie znaczki, więc tego nie przeczytam. Jakiś y, fan anime. Co do osobówek, jak na razie jest tylko Skoda, możesz kupić w każdym salonie, a wnętrze masz takie, jakbyś w niej siedział. Kosztuje jakieś pięćdziesiąt pięć tysięcy euro, y, a ciśniesz na tym dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę max. O nie, już mi ziewam. Może zaraz się zatrzymać, ale tu chyba nie będzie postoju. Zobaczymy. Minusem jest, że naczepy nie weźmiesz, bo po pierwsze dostaniesz bana, po drugie nie dasz rady z tym skręcać, ale to i tak dziwnie wyglądało. No to prawda, to prawda, jak najbardziej. Hm. No cóż. Mateusz Fraś. Rób częściej materiały z tej serii, bardzo przyjemnie się ogląda, na przykład do kawy. No, bardzo mi miło i no z tym częściej to aż mi głupio trochę, że nie robiłem, no ale no nie wiem, solo to mogę robić częściej, ale jakoś sobie ubzdyrałem w głowie, że to jest, że no bo trochę osób czekało na nagrywki, żeby z nich nagrać tę te, serię Kącik Truckera, a mi się tak strasznie nie chciało, bo to jest dużo roboty z tym, żeby to wszystko ustalić i tak dalej, że aż mi się odechciało do całej serii, a tak naprawdę to równie dobrze mogę prowadzić sam i raczej bym tego się trzymał, bo ja jestem taki, że mam ochotę, to ciach, siadam, nagrywam, a jak ja tyle to trzeba tam zorganizować, to jest naprawdę tyle, że aż się może odechcieć człowiekowi, tak wam powiem. Niestety. mister Maxer, pozdrawiam cię, Omen, również cię pozdrawiam. Mati, można w tym odcinku kupić osobówkę. No, to bym musiał być na multiplayer, ale naprawdę jestem tego ciekaw, może coś takiego zrobię.
Piesel Dragon, można z tobą zagrać w E T S a? No raczej mam mało czasu, więc chyba tak średnio ci powiem niestety. Chociaż chętnie bym sobie z kimś jeszcze zagrał, ale no czasu chyba na to mi za bardzo, czas chyba mi na to tak średnio pozwala. Kolejne komentarze. Mati, zabieram się za oglądanie, Mati Śpioszek. No proszę. Wędkarz. Sołtys wygrał prawo w lejsach, to prawda. Na, na szczęście w świecie rzeczywistym chyba jeździ bardziej rozsądnie, chociaż w sumie już trochę jakichś różnych karamboli na, na tym swoim romecie zaliczył. Na przykład yy, ten uszkodzenie sprzęgła. To jest jego, jego, <laughs> jego popis, popis taki wyczyn wspaniały. No, a może nie będę opowiadał szerzej, jak to wyglądało, bo nie wiem, czy mogę, ale naprawdę śmieszna sytuacja. <laughs> Raczej w kwestii jazdy na motocyklu to powinno się patrzeć przed, przed siebie. <laughs> Bielak pięć jeden. Kurwa, mandat za brak włączonych świateł. No, to raczej jest cytat Mirusia, sołtysa. I wanted. Obejrzałem całe, fuj, przyjemnie się ogląda, sub i łapka, wielkie dzięki, bardzo mi miło. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek też ktoś obejrzy rzeczywiście, no bo jednak w sumie tyle tego trochę długo nie było, że na pewno ci, którzy tą serię, tą serię było, byli zainteresowani, już gdzieś zapomnieli w ogóle, że taka seria istnieje. I w sumie głupio mi trochę, że ją zaniedbałem, no ale no jakoś tak wyszło po prostu, jakoś tak <laughs> głupio wyszło. E, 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 co tu dalej? Jeszcze komentarz. Łukasz, wirtualny kierowca, zapytał się, czy gram na klawiaturze. Tak, właśnie to jest klawiatura. Nie, to nie jest klawiatura. <laughs> To jest pad. Nie wiem, dlaczego tak powiedziałem przed chwilą. <laughs> Już późna godzina jest, naprawdę. I Koras. Właśnie spoko pogadać coś innego niż M T A, nie wiem czemu tyle dislike'ów. No cóż, pewnie tyle było właśnie z tego powodu, że M T A to nie jest. No cóż, niestety tak też bywa. Mam już informację, że dopada mnie zwieńczenie. Jak widzicie, ekran robi się taki ciut ciemniejszy i to jest właśnie to, co się dzieje na ekranie. <laughs> Jak dla mnie to jest trochę takie lightowe, że tak naprawdę jakby ktoś e, chciał, to by równie dobrze mógł w ogóle <laughs> tutaj w tej grze mm, nie spać, no bo to nie jest w sumie takie istotne. Wiecie co, mam ciekawy pomysł strasznie. Hmm. Trochę to głupie, ale coś muszę zrobić. Momencik, bo tak sobie pomyślałem teraz, że mm, mam w końcu tą drugą kamerę i jakby tak, do czegoś jej użyć. Poczekajcie, poczekajcie, się zaraz tym zajmę. Momencik. Wejdę teraz na O B S a. E, urządzenie do przechwytywania i ciach. <laughs> To może być bardzo dziwne, ale tak sobie pomyślałem, że może by użyć drugiej kamery, żeby pokazać wam pada. I jak na nim gram. <laughs> Trochę to dziwne, naprawdę, ale niektórzy tak mają. Na przykład widziałem u wujka Bohuna kiedyś, że on tak właśnie sobie zrobił i to było całkiem fajne. Na przyszłość to sobie ogarnę jakoś lepiej, ale teraz próbuję tak, na, tak próbnie totalnie, bo... O. Nie, widać, to jest bardzo zły kąt. Kurczę, muszę na czymś to położyć. Na przyszłość się przygotuję bardziej. Pudełko od chusteczek, no pewnie, co może być lepszego? Tylko kabel trochę krótki. O, dobra, już jest kabel długi, ciach. Leży na pudełko od chusteczek, tylko głupio, że widać trochę monitor, no ale...
Tak, teraz, teraz na spróbowanie i pada mogę trzymać na przykład tak i będziecie wtedy widzieć. <laughs> Głupie to strasznie, no ale y, jestem, zawsze po prostu chciałem tak wypróbować tą kamerę, jakby się sprawdzało, jakbym dodatkowo jeszcze grał w ten sposób. Jak widzicie, y, trochę jest zlagowana przez to, że y, jest za nią monitor, zakładam, że właśnie o to chodzi. Ale to dziwne, lol. No jak widzicie, to jest profesjonalne nagrywanko, gdzie jeszcze widzicie pada. Znaczy, nie powiem, że jest to jakiś wspaniale wygodny, kiedy muszę trzymać ręce w konkretnej pozycji, bo inaczej pad zniknie mi z kadru. <laughs> Ale to tak tylko na chwilę, bo i tak zaraz skończę nagrywanie i tak jeszcze chciałem to wypróbować. Mogę wam przy okazji powiedzieć, jak na padzie mam ustawione przyciski. Oczywiście gazowanie mam tutaj na, mm, tutaj na tego triggera, o tutaj taki on jest dosyć głęboki przycisk, to jest oczywiście gazowanie. Sterowanie lewo, prawo, no to oczywiście jest to lewa gajga. Te takie przyciski na górze, to mamy na kierunkowskazy, te butony na górze. Tu mam chyba wyłączanie silnika zielony, czyli A. B to mam chyba, mm, nie jestem pewien, ale lepiej tego nie będę klikał. To są światła Y, takie żółte to od razu mi się kojarzy ze światłami. No a niebieskie to mam wycieraczki, no bo jakoś deszcz to mi się kojarzy właśnie z takim kolorem niebieskim najbardziej. Tu mam przycisk powrotu do menu, a tu mam przycisk po prostu... Um, hmm. Nie, to jest chyba... A, szybki zapis, to jest właśnie szybki zapis, tak to wygląda. A tą drugą gajgą, bo to, drugą gajgą, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, ruszam po prostu ekran na lewo i prawo, o, trochę to wyglądało dziwnie. A jak kliknę ten, tą gajgę, to mi się tak centruje na środku. Trochę dziwne jest to z padem, że możecie go teraz widzieć, ale powiem wam tyle, że chciałbym tą kamerę wykorzystać właśnie po to, żeby jakoś dodatkowo móc coś robić, no bo ta kamera ogólnie w dzień nagrywa świetnie, w nocy jak widzicie jest trochę mało płynnie, prawda, no bo to no nie jest takie płynne jak, jak ta kamera główna w tym momencie, kiedy jest ciemno. No ale naprawdę. Jeszcze przed wyłączeniem nagrywania zrobię taki, te, taki test, że spróbuję świecić lampą konkretnie na, na pada i zobaczę, czy będzie teraz o wiele lepiej. O, patrzcie, teraz jest płynnie, widzicie to? Bo ja widzę. Teraz jest, ja jestem trochę ciemniej, to trochę słabe. Ale jak widzicie, teraz pad jest mega płynny, patrzcie. La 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 la, płynny, fajny yy, i można sobie na spokojnie, kurczę, yy, widzicie teraz go idealnie. Widzicie, pada tutaj jest elegancko, a tam jest ekran gry. <laughs> Trochę dziwne. No dobrze, takie coś. Fajna sprawa, kurczę. Trochę dziwnie, ale ja to wam powiem, wykorzystam. Ja to wykorzystam. Jakoś po to, że to wykorzystam, żeby można było jakoś e, ogarnąć to i coś z tym zrobić ciekawego, bo naprawdę to jest e, fajny pomysł, żeby rzeczywiście się to e, przekształciło w taką kamerę, która właśnie byłaby po to, żeby na przykład pokazywać e, taki opada czy coś. Jeśli to kogoś ciekawi, no bo wiem, wiem, że teraz ta kamera jest za duża na ekranie i ja to gdzieś tam pewnie bym zmniejszył czy coś, ale kto wie. Oczywiście jakbym miał kierownicę, to było ciekawiej a niż, niż pada, no ale nie wiem. <laughs> No, eksperymentalnie, eksperymentalnie. No nic. Ja się z wami żegnam w takim razie, bo to już jest tam ponad dwadzieścia minut i raczej nie chcę was tutaj dłużej trzymać. No i zachęcam do tego, żebyście pisali jakieś ciekawe komentarze, jakieś pytania, na które mogę odpowiedzieć, coś w tym stylu.
Nie wiem, ta seria jakaś jest e, chyba taka trochę mniej oglądalna, ale śmiesznie mi się prowadzi, ciekawie. <laughs> No nic. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Na razie i cześć.